Cześć, witam Was wszystkich, z tej strony Kuba z Proto Painting. Dzisiaj pomalujemy figurkę z Star Wars Legion Rebel Troops Unit Extension. Pominąłem malowanie figurki primerem, pomalowałem ją po prostu szarym primerem od Vallejo za pomocą aerografu. Dzięki temu malowanie jest dużo prostsze, dużo łatwiejsze, farba przylega dużo lepiej i maskuje pewne drobne niedociągnięcia, niedoskonałości figurki, ślady po szlifowaniu pewnych drobiazgów, etc. I zacząłem od Zandri Dust, którym pomalowałem rękawy i nakolanniki spodni. Pozostałą część spodni pomalowałem kolorem Burnt Umber, ciemnym brązem. On fantastycznie zgrywa się z Zandri Dustem, który jest ciemnobeżowy, tworząc fajną, spójną całość. Następnym kolorem, jaki wziąłem, to Camouflage Green od Vallejo. Pomaluję nim części wyposażenia, oporządzenia tej figurki, kawałki osłony, ochraniacze na buty, jakkolwiek to nazwać, które są na dole, etc. W przypadku malowania tej frakcji lubię łączyć różne kolory. Są to, jakby na to nie patrzeć, rebelianci, więc uważam, że to do nich pasuje po prostu. Taka zbieranina sprzętu w różnym kolorze. Dobrze tutaj gra z ideologią takiej partyzantki, którą jakby nie patrzeć te figurki reprezentują.
Pasek oraz uprząż plecaka i też kawałki oporządzenia. Dalej pomalowałem innym jeszcze odcieniem zieleni, oliwkowym tym razem. On mi się jakoś skojarzył ze starymi amerykańskimi systemami oporządzenia Alice. Były takie fajne oliwkowe. Dlatego właśnie wziąłem ten kolor. Do malowania takich szczegółów na ogół używam troszeczkę mniejszego pędzelka, żeby nie upaćkać wcześniej pomalowanych innymi kolorami elementów, które są wszędzie dookoła. Zawsze też się staram malować od większej powierzchni do mniejszej albo od bardziej wklęsłych elementów, czyli najpierw spodnie, a potem pasek, który jest na spodniach, niż odwrotnie. To ułatwia, jeżeli element wystaje, łatwiej pomalować go na inny kolor niż ten, który jest niżej. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, ale tak właśnie jest. Broń oraz plecak pomalowałem Dark Aluminium od Vallejo. Lubię ten odcień metaliczny. Można go spokojnie zastąpić gunmetalem lub chainmail silverem. Buty postanowiłem pomalować na czarno. Użyłem do tego Vallejo Black.
Za pomocą Averland Sunset, odcienia leżącego gdzieś między żółtym a pomarańczem, bliżej żółtego trochę, żółtko jajka, pomalowałem pas amunicyjny, który figurka ma na sobie. Z uwagi na kształt głowy chciałem, żeby ta figurka miała bardzo taki alienowaty charakter, kształt, kolor. Więc skórę pomalowałem jasnozielonym odcieniem od Citadel. Do malowania używam pędzelka 0, niewielkiego, dobrego do szczegółów, żeby nie upaćkać po prostu ubrań, które wcześniej pomalowałem beżowymi i brązowymi odcieniami. Green Ink od Vallejo pozwoli mi na podkreślenie wszystkich zakamarków twarzy, oczodołu, zmarszczek na czole, ust, nosa i tak dalej. Klasyczny shade, czyli Nuln Oil od Citadel, ciemny, czarny w zasadzie, łoszyk, shade'ik. Pozwoli mi podkreślić wszystkie zakamarki spodni, wszystkie załamanie materiału i wszystkich innych ciemnych elementów, łącznie z srebrnymi odcieniami plecaka i broni. Bardzo często korzystam z tego washa czy z tego shade'a. Jest fantastyczny, nie zostawia białych śladów, co bardzo sobie cenię.
Po tym jak ink zielony dobrze wysechł, wróciłem do Mood Greena, który jest bazowym kolorem skóry i zdrajowałem całą twarz, podkreślając te elementy, które wystają, czyli te elementy, które będą bardziej, lepiej oświetlone niż te, które nie będą lepiej oświetlone. Znaczy, <laughs> wszystkie zakamarki pozostaną ciemniejsze, natomiast kości policzkowe, brwi, nos, zmarszczki będą fajnie podkreślone, zaczną bardziej wystawać, staną się troszeczkę bardziej trójwymiarowe. Tak samo staram się zawsze zdrajować górę twarzy. Zielony kolor, Mood Green, tutaj zacząłem też rozjaśniać żółtym, chyba Flat Yellow od Vallejo, aby był jeszcze jaśniejszy i po rozjaśnieniu w zasadzie drajuję te same obszary, które wcześniej drajowałem bazowym kolorem, tylko robię to delikatniej, tak aby same, znaczy najbardziej wystające części po prostu pomalować, zdrajować w ten sposób jaśniejszym odcieniem. Chciałem, żeby oczy tej figurki wyglądały zupełnie inaczej niż oczy, w cudzysłowie, ludzkich figurek, więc pomalowałem je na czarno całe. Agrax Earthshade posłużył mi do przycieniowania wszystkich beżowo podobnych fragmentów wyposażenia i munduru. Już mówię tutaj o tych kawałkach butów, o mundurze, pasie amunicyjnym i tak dalej.
Na sam koniec, żeby uwypuklić wszystkie części ubrania i wyposażenia, za pomocą Bone White'a zdrajowałem wszystkie te beżowo podobne i jasnozielone części munduru i wyposażenia, jak również delikatnie też ciemniejsze, które wcześniej były washowane za pomocą Nuln Oila. Dzięki temu figurka troszeczkę lepiej, czy kolory troszeczkę bardziej zmiksowały się. Stanowią bardziej spójną całość. O, to jest fajne słowo i bardzo dobrze tutaj pasuje. Niestety utraciłem część zdjęć samego alienika, ale tak wygląda cały oddział, który pomalowałem w identyczny sposób, w bardzo podobnej kolorystyce. Lubię w ten sposób malować rebeliantów, ponieważ jest to, jakby nie patrzeć, partyzantka, więc fajnie, że te części mundurów, wyposażenia mają po prostu różne kolory. Widać, że chłopacy pozbierali co się dało i poszli w bój z Imperium, bo tak, bo czemu nie? Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i co? Trzymajcie się i do następnego filmu.